czterdzieści procent badanych dorosłych Polaków charakteryzuje lęk w myśleniu o przyszłości, o emeryturze. Tylko dwadzieścia procent badanych ma nadzieję i żywi nadzieję, że na emeryturze będzie dobrze. To oczywiście dość mocno różni się, w szczególności jeżeli chodzi o takie finansowe przygotowanie do emerytury, posiadanie oszczędności czy gromadzenie oszczędności. Tutaj starsze osoby, takie w wieku czterdzieści pięć pięćdziesiąt cztery, prawie połowa z nich mówi, że gromadzi oszczędności, natomiast młodsze osoby, w szczególności takie w wieku dwadzieścia pięć trzydzieści cztery rozpoczynające swoją karierę zawodową, to tutaj tylko około trzydzieści procent gromadzi oszczędności na emeryturę, natomiast osoby w wieku trzydzieści pięć czterdzieści cztery, czterdzieści procent z nich mówi, deklaruje, że gromadzi pieniądze na emeryturę. Z naszych badań wynika, że czterdzieści procent Polaków odkłada w jakiejś formie na emeryturę. To mogą być kwoty większe, mniejsze, ale deklarują, że odkładają, czyli w jakiś sposób myślą o emeryturze. Szczególnie cieszy nas to, że ten odsetek posiadających odłożone pieniądze na emeryturę wzrasta. To jest kilka punktów procentowych w stosunku do badania, które prowadziliśmy dwa lata temu. Ale tutaj tym razem w aktualnych badaniach jest jeszcze jedna bardziej pocieszająca rzecz, a mianowicie taka, że osoby w wieku czterdzieści pięć pięćdziesiąt pięć lat odkładają znacznie częściej niż robili to wcześniej. To znaczy ta świadomość tego, że emerytura się zbliża i trzeba oszczędzać, jest coraz większa. Z jednej strony dostępne są dobre rozwiązania, takie jak indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego I K Z E czy indywidualne konto emerytalne I K E. Same nazwy tych rozwiązań finansowych, tych produktów finansowych są trudne, ale warto o nich mówić, żeby odczarować to, że w rzeczywistości one takie bardzo skomplikowane nie są. Z drugiej strony, w szczególności po pandemii, pieniądze do dyspozycji są troszkę mniejsze, bo koszty życia wzrosły, dlatego możliwości odkładania na emeryturę są trochę mniejsze. Widzimy znaczny progres w podejściu do oszczędzania emerytalnego. Korzystanie z rozwiązań dedykowanych do oszczędności emerytalnych jest coraz większe. Mamy w zależności od tego, jakie to rozwiązanie, trzydzieści do sześćdziesięciu procent osób, które znają już te produkty, w których można odkładać, w których można oszczędzać na emeryturę. Natomiast ciągle mamy trochę obaw takich, czy rzeczywiście pieniądze są bezpieczne w tych programach, w których oszczędza się na emeryturę. Nasi respondenci w badaniu wskazali, że tylko jedna trzecia z nich jest zorientowana, jak funkcjonują te rozwiązania emerytalne, o których powiedzieliśmy. Natomiast dwie trzecie nie zna korzyści podatkowych. Warto o tym przypominać i edukować wszystkich, żeby mogli skorzystać z takich rozwiązań, które dają korzyść podatkową.